Dzisiaj gościmy na obiektach Centrum Kształcenia Zawodowego światowe firmy, wyższe uczelnie. Postanowiliśmy zorganizować Dzień Mechanika. Pierwszy to jest taki międzyszkolny Dzień Mechanika. Przez organizację takiego dnia chcemy młodzieży przekazać, pokazać najlepsze, najnowocześniejsze technologie, najnowocześniejsze narzędzia, które wchodzą na rynek.
Budowlanka również gości, jest bardzo aktywna na tych dniach mechanika z tego względu, ponieważ są to kierunki mechaniczne, które również są w naszej szkole, które są związane z szeroko rozumianym budownictwem, jak na przykład technik spawalnictwa, jak na przykład ślusarstwo, hydraulika czy technik urządzeń systemów energetyki odnawialnej, czyli budowlanka połączona z zawodami mechanicznymi jak najbardziej powinna współgrać i współgra, także tylko można przychlasnąć, tylko można pochwalić ideę organizowania takich dni. Serdecznie dziękujemy wszelkim mecenasom, czyli firmom, które przyjeżdżają, które szkolą, które sprzedają wiedzę młodszemu pokoleniu, aby kiedyś w przyszłości, po skończeniu szkoły, z taką podniesioną głową mogli wkroczyć na rynek pracy.
No, bardzo się cieszę z tej inicjatywy, że taki pomysł się zrodził. Życzę również młodzieży, żeby przyjemnie ten dzień wykorzystać, bo na pewno jest to taki moment, że też można po prostu w taki troszeczkę luźniejszy sposób podejść do edukacji.
Jesteśmy dumni z naszych szkół, z naszej młodzieży, z naszych nauczycieli, ale robicie Państwo też niesamowicie ważną, ważną rzecz. Zauważcie Państwo, że rynek przedsiębiorców, rynek firm, on się niesamowicie zmienił i oczekuje bardzo konkretnego absolwenta. I ten problem, on się pojawił już wiele lat temu.
Wy, nasze szkoły właściwie, wyszliście naprzeciw tym potrzebom i faktycznie przygotowujecie absolwentów pod kątem już pracy, konkretnej pracy w konkretnej firmie.
To jest wasza ciężka praca, którą musieliście wykonać, żeby zachęcić, zbudować dobry wizerunek szkół. No i tego życzę i myślę, że wszyscy będziemy starali się Państwu pomagać, wspierać, żeby tak dalej było.
Drobny upominek od firmy Lang Ronkaszów, żeby się cały czas wszystko dobrze kręciło.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Pięknie pan nie mógł tego ująć.
Nasza ta współpraca tutaj z Centrum Kształcenia ma już długą, długą tradycję, długi czas. Natomiast po raz pierwszy z inicjatywy tutaj dyrektora Marka Serafina postanowiliśmy wspólną taką inicjatywę zrobić, która ma wspierać i lokalne działania szkół tarnobrzeskich, bo każda ma jakiś fragment czy też element wynikający z pracy w tym zawodzie, w zawodzie mechanika, czy to będzie technik mechanik, czy będzie to technik pojazdów samochodowych, czy szkoła branżowa mechaniczna. Te nasze działania miały na celu poprawę też i wizerunku tych zawodów, ponieważ niektórzy sobie nie zdają sprawy, że technik mechanik sprzed iluś tam lat to już niedokładnie jest to samo. Tu są elementy, które wynikają i z programowania, i z nowoczesnego wyposażenia, i z nowoczesnych działań, które wynikają z tego, że ten technik mechanik branży może być szeroko pojęty, szeroko rozumiany jako taki pracownik dla różnych firm, dla różnych zakładów, który ma już podstawy, które w szkole zostały zaszczepione, przygotowane na wstępie przez nauczycieli, przez pracowników kształcenia zawodowego i nauczycieli w szkołach.
Podczas dzisiejszego tego pokazu mamy firmy, z którymi współpracujemy już wiele lat, ale są firmy, które przyjechały do nas pierwszy raz. Przywiozły robota do spawania, który młodzież akurat może obserwować swoje wykonanie swoich jakichś tam, załóżmy, rzeczy w spawaniu na dużym ekranie. Mamy też akurat metody lutowania w firmach Castolim. Mamy również Politechnikę Rzeszowską, która pokazuje robota, który akurat odpowiednio programuje i wprowadza akurat sam wiele czynności bez umiejętności, bez akurat pomocy człowieka.
Najczęściej są to firmy, które mają powiązania z branżami mechanicznymi, ale tak jak Państwo tam widzieli na początku, również były to firmy, które współpracują w branżach typu wyposażenia i pracowni, i firm, które wspomagają i placówki, instytucje, które później się kształcą. Tak jak dostał tutaj kolega ładny taki prezent, klucze wielokrotnego użytku, jak to młodzież teraz nazywa, ponieważ mówię, to przygotowanie młodzieży musi się też odbywać na bazie Która już jest teraz dostępna czy to w pracowniach samochodowych, czy też w innych instytucjach, które no, mają kontakt z różnego typu nowoczesnym wyposażeniem.
Dzisiaj prezentujemy dla mechaników, dla przyszłych mechaników narzędzia firmy Proxxon, narzędzia firmy Felo, firmy NWS, czyli kombinerki, bity, wkrętaki. Jeśli chodzi o Proxxona, w głównej mierze to są narzędzia ręczne typu klucze, grzechotki, klucze dynamometryczne, ale oczywiście też prezentujemy odkurzacze, bo trzeba zapamiętać, że po pracy trzeba posprzątać. Jeśli chodzi o narzędzia Proxxon, są to narzędzia z wieloletnią tradycją bardzo wysokiej jakości, z nowinkami technologicznymi, technicznymi usprawniającymi pracę, prawda? Gdzie to jest ważne? Teraz każde usprawnienie zwiększa nam wydajność pracy, szybkość pracy. Jeśli chodzi o Proxxona, bardzo wysokiej jakości narzędzia z bardzo długą gwarancją, prawda? Także tu promujemy jakość przede wszystkim.
Dzisiaj gościmy tutaj na pierwszych międzyszkolnych takim spotkaniu mechaników, na które zostaliśmy zaproszeni przez pana Marka Serafina. Ze szkołą w Tarnobrzegu współpracujemy już od 10 lat. W różnych wydarzeniach bierzemy udział, dlatego też dzisiaj pojawiliśmy się tutaj. Bardzo fajne rozwiązanie, fajne spotkanie dla młodzieży. Prezentujemy tutaj narzędzia akumulatorowe, które posiadamy w swojej ofercie, tak żeby pokazać im rozwiązania, które mamy, które może kiedyś im się przydadzą w przyszłości, w pracy z mechaniką samochodową. Jestem tutaj dzisiaj z kolegą, z naszym handlowcem. Staramy się wspierać po prostu takie rozwiązania, które różne szkoły organizują. A tak jak wspomniałem wcześniej, z budowlanką w Tarnobrzegu współpracujemy już kilka lat, więc gościmy również dzisiaj tutaj ze swoimi narzędziami, ze swoim samochodem pokazowym. Myślę, że nie ostatni raz, pierwszy w tego typu imprezie, ale na pewno nie ostatni. Warto pokazywać i uświadamiać młodzież, która kiedyś własną drogą pójdzie i będzie pracować w różnych firmach, czy też swoich, żeby pokazać im, jakie korzyści niosą ze sobą urządzenia akumulatorowe, jakie rozwiązania są, bo być może o niektórych tak naprawdę nie wiedzieli, a znacznie mogą ułatwić im ich pracę. Więc dlatego też dzisiaj tutaj jesteśmy, żeby to wszystko pokazać, że jest coś poza zasilaniem sieciowym, poza zasilaniem z powietrza sprężonego, a takim rozwiązaniem są właśnie urządzenia akumulatorowe, gdzie jest to też przede wszystkim bezpieczeństwo pracy, brak tych wszystkich przewodów, z którymi na co dzień jakby borykają się mechanicy, a jeżeli chodzi o moc, parametry i rozwiązania, to urządzenia akumulatorowe oferują nam znacznie więcej, jeżeli chodzi o tego typu pracę.
Przyjechaliśmy tutaj do Tarnobrzega zaprezentować i uczelnię ogólnie, i koła naukowe, które na Wydziale Mechatroniki i Budowy Maszyn funkcjonują.
Spotkać się z uczniami z Państwa szkół, z Państwa miasta, dowiedzieć się, czego oni oczekują, zaprezentować nasze możliwości, porozmawiać z nimi, zobaczyć, gdzie mamy wspólne tematy i zachęcić oczywiście ich do kontynuowania kształcenia, no bo to jest piękna rzecz, coś tworzyć, projektować, zostać inżynierem. Część na pewno z uczniów tutaj, tak jak deklaruję, chce iść dalej na studia wyższe. No i te kontakty są ważne, żeby wiedzieli, czego się spodziewać, co mogą dalej robić po studiach, na studiach, w jakich kołach naukowych działać ewentualnie. Zachęcamy ich. Pokazujemy w tym momencie no, wybrane obiekty z lotniczego koła naukowego. W tym przypadku drony wzięliśmy, no bo symulatora szybowca nie dało rady, zbyt duży. Mamy też drukarki 3D, skanery. Z tym dzisiaj do Państwa przyjechaliśmy i bardzo miło nam jest, że to zaproszenie do nas zostało wystosowane. Oczywiście bardzo ważne jest to, żeby wszystkie te jednostki ze sobą się zazębiały, pracodawcy mówili uczelniom, szkołom, technikom, czego oczekują od absolwentów. Uczelnie, żeby kształciły w taki sposób, aby przyszły człowiek na rynku pracy odnajdował się, nadążał za aktualnymi trendami. I takie spotkania są jak dzisiaj potrzebne.
No to jest bardzo świetny pomysł, żeby taki Dzień Mechanika zorganizować. Nasze szkoły średnie mają bardzo dobrą renomę, współpracują od wielu lat z uczelniami wyższymi, z politechnikami, ale również z różnymi przedsiębiorcami z różnych branż. Są to współprace wieloletnie, gdzie młodzież korzysta również z doświadczeń tych firm, ale również i z praktyk. Trzeba organizować tego typu wydarzenia, ponieważ zawsze jak człowiek zobaczy osobiście na miejscu, jak wygląda ewentualnie nauka w szkole, z jakimi narzędziami, z technologiami się można spotkać w danej placówce, to na pewno zachęca do przyjścia do naszych szkół. Dlatego bardzo się cieszę, jest bardzo dobra współpraca między dyrektorami szkół technicznych, co jest bardzo ważne, ponieważ z jednej strony każdy ma swoje pomysły na kierunki, które mają być atrakcyjne dla młodzieży, z drugiej strony każdy dyrektor dba o swoją szkołę, nie dublują się, prawda, bo to też jest ważne, żebyśmy między sobą nie rywalizowali, tylko stwarzali coraz szerszą ofertę dla młodzieży, zachęcając ją właśnie do kształcenia się w Tarnobrzegu. To się nam od wielu lat udaje. Każda szkoła cieszy się bardzo dużą renomą, co świadczy o naborach również, bo cała praktycznie tarnobrzeska młodzież kształci się w naszych szkołach poprzez kontakty z politechnikami, czy ze Świętokrzyską, czy właśnie tutaj u nas na Podkarpaciu z Politechniką Rzeszowską, też mogą myśleć o przyszłości właśnie, żeby kształcić się dalej technicznie na tych wyższych uczelniach. Tak więc można tylko pogratulować pomysłodawcom, organizatorom i życzyć sukcesu, żeby ten dzień mechanika, taki dzień otwarty był kontynuowany, bo na pewno będzie się cieszył z roku na rok coraz większym powodzeniem.